Jak tylko świeci słońce, to po prostu chce się bardziej wstać i iść.
I czuję, że żyję.
To słońce daje nam po prostu energię, daje nam nadzieję.
Nie musimy wiedzieć, co się w nas dzieje, żeby po prostu czuć, że dzięki temu słońcu my po prostu czujemy się szczęśliwsi.
Pobudzenie do życia i też takie iskrzenie do działania.
Mnie światło zachwyca. Wszystko w świetle wygląda pięknie.
Cześć, jestem Mariola. Od 10 lat jestem fotografem. Zajmuję się głównie fotografią plenerową, czyli taką, która bazuje na świetle dziennym.
Cześć, jestem Jakub Buczyński i zajmuję się upcyclingiem, czyli nadawaniem wyższej wartości surowcom. Produkuję, robię ubrania z materiałów z drugiego obiegu.
Nazywam się Agnieszka Cegielska, jestem z wykształcenia dziennikarzem, ale też ukończyłam studia dotyczące zdrowia, żywienia, medycynę ajurwedyjską, ziołolecznictwo, więc bliższe memu sercu jest dbanie całościowe, holistyczne o siebie.
W tym moim projekcie trochę chciałem pokazać takie właśnie iskrzenie i pobudzenie w głowie, które następuje, kiedy jest to światło dzienne, kiedy wszystko się właśnie budzi do życia i są to jakieś takie właśnie takie nowe elementy, rozbłyski, takie jakieś narodziny wszystkiego.
Myślę, że od razu w momencie, kiedy zaproszono mnie do projektu i słyszałam, jaki jest główny temat, kadr wpadł mi do głowy. On ma nie tylko takie dosłowne znaczenie i nie tylko dosłownie pasuje do tematu W stronę słońca, ale ma też takie metaforyczne znaczenie. Jest pokazana dziewczyna, która dosłownie chce złapać, dotknąć jakby promienie słoneczne. I wydaje mi się, że trochę to tak nawiązuje do naszego takiego ludzkiego pragnienia dotknięcia czegoś, czego się nie da tak dosłownie dotknąć, ale mamy taką w sobie dziecięcość i chcemy wszystko empirycznie zbadać i czasem jeśli się pojawia taka możliwość, no to właśnie zawsze z tego korzystamy. I jak unosi się pył, to wtedy widać dosłownie promienie słoneczne i to jest piękne zjawisko i właśnie wtedy ja zawsze mam ochotę wręcz wyciągnąć rękę i dotknąć tego słońca, żeby być jak najbliżej.
Każdy projekt, który mówi o świetle w czasach, kiedy my tego światła po prostu potrzebujemy jak na lekarstwo, jest wspaniały. To słońce daje nam po prostu energię, daje nam nadzieję na to, że my się zmierzymy z kolejnym dniem i daje nam mnóstwo takiego szczęścia. Światło to jest życie. My nie jesteśmy w stanie funkcjonować bez światła.